I oto tak pierwsze uruchomienie sterownika DUCO, rekuperatora DUCO, ale Energy Premium Duo Box, czyli układ dwustrefowy. Wyrzutnia, czerpnia i mamy tak, nawiew pierwszy na układzie chłodnicy freonowej, nagrzewnicy o chłodnicy freonowej, ale będziemy korzystać jako chłodnica freonami do agregatu na dachu. I ta pierwsza strefa będzie chłodzona. Tu jest drugi, druga strefa i ta strefa będzie niechłodzona i mamy wspólny wywiew. Tak to się prezentuje na schemacie ideologicznym DUCO zresztą podobnie. I tylko do tego jeszcze jest sterowniczek, mianowicie A H U Boxa o wydajności dwóch przecinek chyba dokładnie czterech kilowatów. A sterowni-, i sterowniczek zaraz Wam pokażę. Dokładnie w tym miejscu, z racji tego, że stero-, sterownik mamy Galetti, ponieważ agregat A H U Boxa mamy Mideowski, a to jest sterownik dedykowany do obsługi tej, tego agregatu do chłodnicy freonowej. Tak to się prezentuje i teraz przejdźmy do pierwszego uruchomienia. Tu mamy tak, godzinę, wiadoma sprawa. Filtr jest w stu procentach teraz um, czyściutki. Filtry mamy tutaj. Tak wyglądają, więc są czyściutkie w chwili obecnej. No i pokrótce pokażę, jak tu sterownik wygląda. No informacje, informacje o czujnikach, czyli dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć i wyrzut mamy dwadzieścia cztery w chwili obecnej. Błędów brak, numery seryjne, software'y, up-, update'y, serwisy, kody serwisujące trzy siedem cztery jeden. Yy, wracając, ustawienia. Komfortowa temperatura strefy pierwszej, czyli dwadzieścia jeden stopni, strefy drugiej też dwadzieścia jeden stopni. Komfort, yy, czyli to jest sterownik, taki jakiś zarządzanie centralne, tutaj nie mam. Programy, tu możemy sobie wejść w programy weekendowe, to poustawiać zarówno na pierwszej, jak i na drugiej strefie, czy każdego dnia ma pracować, to jest wszystko do ustawienia. Bypass. W chwili obecnej jest on w pięćdziesięciu procentach otwarty. No, można to też, też zmienić w opcjach na otwarty, zamknięty auto. My tutaj dajemy automatyczne, data, godzina, to już wiadoma sprawa.
Którą my tu mamy? dwunasta dziesięć dokładnie. Niech będzie, niech będzie. Język. Z języków nie mamy zbytnio dużo do wyboru. To co widzicie, więc znam życie, tutaj w większości będzie język angielski. Zabrudzenie filtra, e, kalibracja filtra, jeżeli będzie wyczyszczony. E, ustawienia e, instalatora, czyli to był chyba kod dziewięć dziewięć osiem dwa siedem, już zaraz sobie tylko podglądnę. dziewięć osiem siedem sześć siedem sześć. I co nam tutaj daje? Ano daje nam kalibrację, jak w chwili obecnej pracują filtry, znaczy te pierwsza, druga strefa, jak są poustawiane. Można to ustawić sobie na przykład, no ja regulowałem na stu dwudziestu metrach sześciennych, tak mi wychodziło z moich obliczeń. Drugą strefę na stu sześćdziesięciu damy też sto dwadzieścia i tutaj czekamy, aż się to wszystko ustabilizuje. Więc no ja polecam ustawiać centralę na osiemdziesięciu pięciu procentach. Możemy sobie zwiększyć paskale i tu mi wychodziło, że to jest dokładnie sto paskali. sto paskali na... To mi wychodziło osiemdziesiąt pięć procent, ale temu trzeba dać czas. Ja Wam, jak to się będzie konfigurować, wam pokażę, jaki to jest układ pomieszczeń. Układ pomieszczeń jest w następujący sposób. No tu było troszkę, zmieniliśmy formę, bo to na, na tej stronie już teraz jest. To jest ta pierwsza strefa, chłód rozprowadzany z chłodnicy freonowej. Też był plan z wodnej, ale to już nieistotnie, trochę się tu pozmieniało. Czyli mamy pierwszą strefę i drugą strefę. Korytarz, duży open space, czyli kuchnia z yy, salonem, pokój dziecięcy i pracownia. Taki to jest rozmieszczona. Tu jest sypialnia, którą będziemy regulować łącznie z, yy, z łazienką, tą chłodnicą freonową. Czyli tu już równo osiemdziesiąt pięć procent, ale jednak na siedemdziesięciu pięciu paskalach. Stabilizuje się ciśnienie, jest, możemy zakończyć procedurę. Wyszło nam sto paskali przy osiemdziesięciu dziewięciu procentach jednak.
Kalibracja ukończona. I zamykamy. Co tu jeszcze z takich ustawień? Advanced to mieliśmy do ustawień. No i tak, nie mam nic więcej. Tu jeszcze do tego dojdą sterowniki takie e, pomieszczeniowe, e, sterowane radia, e, przez radiowo. O, to jest tak, pierwszy stopień wentylacji, drugi, trzeci lub automatyczny. To się kalibruje, tylko do tego trzeba jeszcze, musimy dokupić tutaj taki moduł, który wchodzi w tą centralkę i będzie tu wystawał moduł tak zwany R F. I to się już łączy wtedy z, tu, z bezprzewodowym y, zadajnikiem. Na ścianie można ładnie zamontować na pierwszą i drugą strefę. No i w zasadzie, aha, jeszcze dojdzie, y, mamy tutaj zamontowany jeszcze czujnik, y, czujnik dokładnie w tym miejscu, czujnik y, C O dwa. Jeszcze będzie, nie, przepraszam, czujnik wilgotności jest w tym miejscu, a czujnik, nie, ja się pogubiłem. Nie, tu jest czujnik na nawiewu, będzie jeszcze czujnik wilgotności zamontowany i czujnik C O dwa. Tak, i to będzie już na któryś ze stref. Tu będzie prawdopodobnie czujnik C O dwa i czujnik wilgotności w strefie pierwszej. Tak to jest, to są jako opcje dodatkowe już tego urządzenia DUCO dwustrefowego. Tak to się w całości prezentuje. A, jeszcze idziemy zweryfikować na trybie standardowym. Yy, przykładowo weźmy sobie kuchnię. Kuchnię na wywiewie, jak to wygląda na yy, anemometrze testu.
I jeżeli dotarłeś na sam koniec tego filmu, a interesuje Cię to rozwiązanie nietypowe układu dwustrefowego, napisz w komentarzach, odezwij się. Jest to dość niestandardowe rozwiązanie u nas, przynajmniej w Polsce. Rekuperator dwustrefowy, a jeszcze dodatkowo z chłodnicą freonową na jednej ze stref. Jesteśmy chętni do pomocy. Mamy tu już ten montaż za sobą, działa, fajnie się sprawuje, a samo urządzenie DUCO włoskiego tutaj, włoskiej produkcji naprawdę jest cichutkie, wydajne i bardzo kompatybilne z układami modbusowymi, połączeniem sterowania automatyki domowej. Także zapraszam do komentowania. Hejo!